Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji komiksu Kroniki Jerozolimskie. Pozycji, która zabiera czytelnika prosto do Jerozolimy, miasta trzech religii, kulturowego tygla i zarazem epicentrum konfliktu trwającego od niepamiętnych czasów. Kroniki Jerozolimskie to komiks reportaż, w którym Delisle relacjonuje swoje doświadczenia z życia w Jerozolimie. Autor przyjeżdża do miasta wraz z żoną, która pracuje dla organizacji humanitarnej, oraz dziećmi. Komiks podzielony jest na krótkie dzienne epizody, które tworzą mozaikę wydarzeń, spotkań i obserwacji dotyczących codziennego życia w tym miejscu oraz konfliktu izraelsko-palestyńskiego. Delisle podchodzi do tematu w sposób niemalże dokumentalny, przedstawiając z pozoru banalne momenty codzienności, które jednak w kontekście miasta o tak bogatej i skomplikowanej historii nabierają głębszego znaczenia. Opowieści te są pełne drobnych szczegółów, które razem tworzą szeroką panoramę życia w Jerozolimie, zarówno wśród Izraelczyków, jak i Palestyńczyków. Na ponad 300 stronach komiksu, obok wątków obyczajowych i dramatycznych, nie brakuje również lekkiej treści. W kolejnych opowiadaniach z dnia codziennego duże znaczenie ma bowiem humor. Nawet gdy autor udaje się do miejsc, gdzie sytuacja pomiędzy osadnikami a ludnością arabską jest szczególnie napięta, udaje mu się wydobyć drobne, zabawne akcenty. Humor ten pozwala na załagodzenie wyczuwalnego napięcia i jednocześnie pozwala chociaż trochę lepiej zrozumieć konflikt izraelsko-palestyński. Jeśli chodzi o oprawę graficzną dzieła, to podobnie jak w innych pracach autora jest ona prosta, ale też niezwykle sugestywna i pasująca do historii. Kontrast pomiędzy prostotą rysunków a złożonością poruszanych tematów tworzy więc ciekawy efekt. Kroniki Jerozolimskie to więc dzieło wyśmienite, które zdecydowanie powinien przeczytać każdy fan powieści graficznych. Po więcej komiksowych recenzji zapraszam na bloga Popkulturowy Kociołek.